Cześć, środa, godzina dziewiąta rano, jesteśmy właśnie po próbie, po próbie generalnej nawadniania nadkoronowego. Zarwana nocka, nic przyjemnego i tutaj patrzenie, czy, czy wszystko jest w porządku. E, działka trzy i sześć hektara na zastoisku mrozowym. Zawsze mieliśmy, nie podchodzę tutaj bliżej, bo jeszcze ta woda tu leci, kurde, pada mi na telefon. Zawsze mieliśmy tutaj problem z, z, po prostu z mrozem, bo nawet z okolicznych pagórków te zimne powietrze zawsze schodziło nam tu i zawsze mieliśmy to przemarzane. Stąd decyzja, aby w tym roku na całości założyć tutaj flipery. Mamy tą działkę podzieloną na trzy kwatery. Pierwsza kwatera to jest tu, za nią trze-, druga kwatera i dalej trzecia kwatera. Do pierwszej mm, kwatery, jak widzicie, doprowadzamy wodę ze stawu, albo inaczej, chodźcie tam, zaczniemy od stawu. Dzięki uprzejmości sąsiada, pozdrawiam Mariusza, jeżeli to ogląda, e, mamy możliwość korzystania e, ze stawu. Słuchajcie, pompa T jeden osiemdziesiąt o wydajności tysiąc dwieście pięćdziesiąt litrów na minutę, z tego co e, pamiętam, e, chyba do ośmiu czy do dziesięciu barów. Ciśnienie robocze utrzymujemy na poziomie e, czterech barów. Z pompy idzie, słuchajcie, przewód siedemdziesiąt pięć, idzie nam na filtry. Wydaje mi się, a wręcz jestem pewien, że ciągnięcie wody z takiego stawu bez filtrów to jest po prostu porażka, bo byśmy mieli zapchane flipery. Filtry Rivilusa samoczyszczące. Po ośmiu, po, czekajcie, dziewięciu godzinach pracy nadal ten przepływ jest tych filtrów dobry. Gdy one się zapchają, to nam wyskakuje taki czerwony grzybek i wtedy robimy dwa obrociki, żeby je wyczyścić. Dlaczego dwa filtry, a nie jeden? Ano dlatego, że podczas czyszczenia jednego filtra woda leci drugim. Podczas czyszczenia tego filtra woda może lecieć tym, tak zwany, tak zwany bypass. Stąd wychodzą węże strażackie, e, węże strażackie dwucalowe. I słuchajcie, jeden wąż, tak jak wam mówiłem, idzie sobie tu, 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 tu. Idzie sobie i wpina się, wpina się w kwaterę tą pierwszą, tą pierwszą, którą tutaj e, mamy. I on się, słuchajcie, wpina tak. Drugi wąż, tak jak widzicie, wpina się w kwaterę, w kwaterę drugą. Już wam mówię, o co to chodzi. Pierwsza kwatera, mamy tutaj Mamy tutaj źródło wody. Druga kwatera idzie tam, tam, tam i za tą pierwszą kwaterą mamy drugą kwaterę źródło wody, a na trzecią kwaterę mniej więcej z tamtego miejsca oddalonego podaje nam wodę studnia, która ma wydajność dwieście pięćdziesiąt litrów na minutę, czyli i wszy-, całe, całe te, cały ten system jest ze sobą spięty. Także jeżeli pompa, załóżmy, tam na tamtą kwaterę nie da wystarczającej ilości wody, to zawsze ta woda zostanie dopchnięta tutaj z tej pompy ciągnikowej. No, nie mieliśmy, gdy robiliśmy tutaj nawadnianie, nie mieliśmy w planach nawadniania nadkoronowego, a zwykłe nawadnianie, dlatego tutaj bazujemy na rurach sześćdziesiąt trzy i zwykłym nawadnianiu. Te rządki mniej więcej są podzielone, słuchajcie, na pół. I tutaj, tam gdzie mamy nawadnianie, wychodzi nam nawadnianie, wiecie, zwykłe, podkoronowe. Wyszliśmy sobie tutaj z rurkami dwadzieścia pięć, trójnik w jedną stronę, w drugą stronę i tutaj mamy te flipery. No nawet, no słuchajcie, no dużo, dużo pracy, żeby to zamontować. Nawet tutaj montowałem sobie takie druciki i tak dalej, bo nie miałem zacisków, żeby po prostu nam tutaj nic nie pozwalało, no bo jednak, e, słuchajcie, no tu jest duża, duże ciśnienie, duża ilość wody i to mogłoby dojść do jakiejś awarii. A wiadomo, w awarii w nocy podczas nawadniania nadkoronowego to są zazwyczaj, e, to zazwyczaj są awarie fatalne i kosztują dużo. Flipery, flipery pracują dobrze, mamy zapchane jako próba, dobrze, że w ogóle dzisiaj to zrobiliśmy tą próbę generalną, bo ten przymrozek nie był jakiś duży, tutaj było do minus trzech. Końcówki, końcówki fliperów tam na końcu rządku, już widzicie, kurde, zmęczenie. Na końcu rządku mamy flipery, które są pozapychane, ale mi się wydaje, że są zapchane z tego względu, że przy tym ciśnieniu z instalacji nawodnieniowej wszystkie te brudy, które nie miały żadnego znaczenia na nawodnianie podkoronowe, zostały po prostu wepchnięte do góry, rozprowadzone tą instalacją, poleciały w jedną stronę, poleciały w drugą stronę i mamy tam te końcówki zapchane, czyli będziemy, będziemy wymieniać te flipery. Troszkę wiatru, troszkę wiatru i ten wiatr widać, teraz ten wiatr ucichł, ale gdy zaczęliśmy puszczać to nawadnianie, ten wiatr był taki, no taki wiecie, taki troszkę, troszkę znosiło. Nie mamy równomiernego pokrycia we fliperach. No największe pokrycie mamy mniej więcej na środku między fliperami, gdzie widać. Tu, gdzie na przykład jesteśmy typowo pod fliperem, zobaczcie, te pokrycie jest troszkę słabsze, Ale, ale jednak jest. Wydaje mi się, że to urok fliperów w zraszaniu, w tych zraszaczach młotkowych, które kręcą się dookoła, jednak ta równomierność jest, wydaje mi się, trochę lepsza, ale no słuchajcie, no tu nie ma w ogóle opcji, żeby, żeby takie zraszacze zamontować, bo nie mamy mm, takiej ilości wody w stawie. Kubota tutaj chodzi, wałek Eko tysiąc trzysta obrotów silnika. Na wałku wychodzi nam prędkość około czterysta obrotów, zatankowana pod korek i mi się wydaje, że starczy jej paliwa jeszcze z półtorej godzinki, może góra dwie. Także, także no niby ta pompa nie wymaga jakiejś dużej mocy, ale jednak tutaj ciągnik ma co robić. Mamy też sytuację taką, że za tym stawem mamy kolejny staw <laughs> i wczoraj o godzinie osiemnastej przyjechaliśmy tutaj, żeby troszeczkę napompować wody do tego stawu, bo też nie wiemy, jaka jest tak naprawdę rzeczywista pojemność tego stawu i tak naprawdę jaka jest głębokość. Także jest robione takie, wiecie, no jak to na próbie generalnej, wszystko na oko. Wczoraj przepompowaliśmy z tego stawu do tego stawu wodę, żeby tutaj podnieść poziom wody. Pompowaliśmy chyba około czterech godzin, wszystko ładnie szło, ale słuchajcie, co się okazało? Okazało się, że ten staw, a ten ma połączenie. To nie jest ta rura. Ta rura, do tej rury nie doszliśmy, ta rura jest jakby zaślepiona, ale połączenie polega na tym, że tutaj piżmaki wykopały dziury między tym a tym stawem i gdy napompujemy nawet ten staw na full, to i tak przepływa nam i wyrównuje się poziom z tym stawem. Dobre i niedobre, no bo jednak, wiecie, no fajnie by było, żeby tego nie było, byśmy wtedy napompowali ten staw po same burty, jest spoko, ale z drugiej strony, no zapasowy staw jak mamy pełny, to też będzie to pozytywnie wpływało w przypadku, gdy te przymrozki na przykład będą trwały dwa trzy dni pod rząd. Taki stawik, wymiary hmm, chyba pięćdziesiąt dwa na trzydzieści, trzydzieści sześć, ubyło nam przez dzisiejszą noc, wydaje mi się, że jakieś pięćdziesiąt centymetrów wody. I jeszcze jakieś dwa, jeszcze jakieś dziesięć powinno ubyć, bo nam się teraz w ogóle zrobiło pochmurno i nie chce nam się rozpuszczać ten lód. A chodzi o to, żeby wyłączyć nawadnianie, kiedy będzie ewidentnie ten lód ściekał nam z drzew. Zazwyczaj, bo wcześniej mieliśmy podłączone flipery na sześć rządków alwy i zazwyczaj to ta sytuacja, gdzie wyłączaliśmy flipery i ta woda nam ściekała, to zazwyczaj to była godzina ósma trzydzieści dziewiąta. No dziś w ogóle nie widać tego, żeby to, żeby to teraz już miało się ochotę za bardzo rozpuszczać. No zobaczcie. Gdzieś może powoli, ale niekoniecznie. Ale niekoniecznie. No Dużo roboty, dużo takich, kurde, dopatrywań, dużo, dużo czyszczenia i tak dalej. Myślałem, że to pójdzie e, sprawniej, a tutaj znowu będziemy musieli jakieś tam minimalne poprawki e, robić. No i co? I to by było tyle. I jeszcze powiem Wam, że e, korzystajcie z naszego doświadczenia, nie kupujcie tanich węży strażackich, bo tanie węże strażackie są do dupy. My kupiliśmy tanie węże strażackie i po prostu nie dość, że ciekły, to jeszcze jeden się przetarł. Tu są te węże wyższej jakości i on jest naprawdę tutaj solidnie nabity, ale tu nic nie cieknie, nic się, nic się nie dzieje. Także na szybko z nawadniania to tyle. Jeżeli będziecie mieć jakieś pytania bądź jakieś, um, jakieś tematy do obgadania, to, to ja chętnie się podzielę odpowiedzią. Może nagram jakiś, jakiś film, bo, bo tutaj jest o czym mówić. Dobra, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.